Cześć wszystkim! W czwartym odcinku Zrób to sama z gumek! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje rzeczy i wyroby z gumek. Pierwszym, co Wam pokażę, to jest opakowanie na gumki. Trzymam je w czymś takim lub takim. Um, sama je zrobiłam z pudełek po zapałkach. Jak uzbieram trochę pudełek, to Wam pokażę, jak to zrobić, bo ja to niedawno zrobiłam. Um, dobra. Um, mam jeszcze taki sprzęcik, czyli oryginalne krosno, e, oryginalne szydełko. Do tego było zestaw, e, takie coś, nie wiem. E, mam jeszcze tutaj mm, dwa widelce włączone. Przepraszam za to, ale mi się zaplątały. Jak odplątać? I tutaj mam tu i tu sklejone. O, mam drugie, mam jeszcze krosno. Jak mi się złamie, to wam pokażę, co zrobić, gdy takie, takie się złamie, a jeżeli takie, to nie ma już sensu. Drugim krzesłem mam takie, jak już wam pokazałam. E, dobra. Następnym mam taką oto szafkę. Na taką oto szafkę. Tu mam szydełka, a tu mam zapas. To z domku po lalek, do lalek. Tutaj mam różnokolorowe szydełka. Um, mam też. Mam teraz wam pokażę moje wyroby z gumek. Pierwszym wyrobem jest smocza łuska. Jest ciemno, ciemno-różowa, jeżeli nie widać. Hot dog. Taka oto zawieszka. Spróbuję to utrzymać. Taka oto fajowa bransoletka. Pokażę wam, jak się ją zakłada na rękę. Tak wygląda na ręce. Um, jeszcze taka bransoletka z kartką. Um, bransoletka i ósemka. Druga taka fajowa bransoletka. Trzecia taka fajowa bransoletka. Um, jeszcze lodzik miętowy, lodzik smerfowy. Tutaj jest zaczęta bransoletka. Um, Star Wars, y, gwiazda bransoletka. Druga gwiazda bransoletka. Ósemka. Um, zawieszka podwójna.
Pojedyncza podwójna bransoletka. Um, zawieszka podwójna. To już było. Zawieszka pojedyncza zielona. Zawieszka pojedyncza niebieska. Zawieszka podwójna żółta. Zawieszka podwójna. Zawiesz, bransoletka, zawieszka czarna, um, ósemka, um, e, pojedynczo podwójna, pojedynczo podwójna, um, jakaś byle jaka bransoletka taka fajna, J, um, zawieszka podwójna, um, takie drugą podwójna i jeszcze mam taką bransoletkę. Mam jeszcze wisienki. Więc w następnym odcinku pokażę Wam, jak zrobić takie oto wisienki. Będziemy potrzebować czerwoną gumki i zieloną. Dobra, więc na tym odcinku to już jest koniec. Więc zapraszam do subowania mojego odcinka, oglądania następnych i wszystko. Tylko nie, nie niestety, jeżeli Wam nie podobał się ten filmik, to dajcie łapkę w dół, chociaż bardzo bym chciała górę i komentarze. Dobra, to cześć.